Dzisiaj zabieram Was ze sobą na paznokcie. Będzie kolor zmieniany. Jaki? Nie mam pojęcia. Ale jakiś taki bardzo rzucający się w oczy. Mam pięć minut na stylizację. Do stylizacji. Cholera. <laughs> Tu jeszcze przez krzaki trzeba przejść. Dobra. Widzimy się na miejscu. I proszę tutaj, zapraszam do znanego miejsca. Ja już jestem po, nic w środku nie nagrywałam, ale mam tak, jedną rękę taką, to prawa, lewą taką. Jestem zadowolona. Polecam Anials, Anials Bike. Pięknie tu robią. Polecam Anials. Tu się widać, nie widać. Ym, no. To dziękuję za uwagę. Zaraz foteczkę tu wyślę. No i wbijaj ta na Instagramy, bo tam się dużo dzieje, na TikToka. Dzięki, jesteście kochani. Bardzo was kocham, że tu jesteście, że mnie oglądacie. Buziaki do następnego. Cześć!